Dobry.
Dzień dobry. Chciałem powiedzieć coś. Janusze startupów. Teraz powinien powiedzieć dzień dobry. Ja...
Dzień dobry.
Janusze startupów dzisiaj o tym, jak zostać hipsterem, który nie jest hipsterem, o Tinderze dla e, adopcji psów, czy do adopcji psów, e, o stu pięciu Uberach dla różnych rzeczy, e, o tym, czego boi się Mark Zuckerberg, m, a także o najnowszym hashtagu e, trashtag. Czy nie wiem, czy trashtag jest całym hashtagiem, czy hashtag trash.
Hashtag trashtag.
Hashtag trashtag, okej. No dobrze, to może najpierw polskie podwórko.
I,
Mężczyzna groził pozwem za użycie jego zdjęcia jako ilustracji tekstu.
ale to, ale to nie było polskie podwórko. Znaczy, na polskim podwórku jest dużo takich osób jak ten mężczyzna, ale może od początku.
To nie było polskie podwórko?
Naukowcy z M I T, czyli Massachusetts Institute of Technology, czyli jednej chyba z najlepszych, jak nie najlepszej uczelni technicznej na świecie, robią badania, mniej lub bardziej poważne. No i tym razem zrobili sobie takie badanie, że w pewnym momencie nonkonformizm i hipsteryzm działa jak lejek, <laughs> czyli tak ściąga, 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 ściąga i na końcu wychodzi dokładnie ten sam produkt. To znaczy wszyscy nonkonformiści, hipsterzy <laughs> wyglądają tak samo.
Wiadomo, koszula, czapka, kolorowe sneakersy.
Tatuaże, okulary, tak właśnie. No i okulary w modnych oprawkach. No i te, te tezy przedstawili w, w swoim periodyku, takim bardziej popularno-naukowym niż naukowym, i opatrzyli je zdjęciem, które wzięli z Getty Images, czyli ze stoku. No i z banku zdjęć, przepraszam, nie ma czegoś takiego jak stoku.
Z banku zdjęć.
I <laughs> pojawił się w pewnym momencie miły pan i powiedział, że on sobie nie życzy, żeby jego zdjęcie <laughs> ilustrować taką w ogóle tezę, że wszyscy jesteśmy do siebie podobni, nonkonformiści i hipsterzy. Więc y, każdy inny by powiedział elo, pozdro i nara, a naukowcy z M I T mają dyscyplinę naukową w głowach, więc udali się do Getty i się spytali, czy ten ziomek podpisał wszystkie zgody. Podpisał wszystkie zgody na <laughs> użycie wizerunku, więc coś ich tknęło i poprosili o dane, bo mają tutaj zagrożenie procesem i okazało się, <laughs> że na tym zdjęciu nie był ten człowiek. Czyli tak naprawdę trudno sobie wyobrazić lepszą egzemplifikację jakby i potwierdzenie tej ich hipotezy, że prędzej czy później wszyscy skończymy w zupie.
Jako hipsterzy.
Jako hipsterzy.
Radka też to na pewno czeka.
<laughs> Mnie to też na pewno czeka, jak zacznę, zacznę nosić okulary w modnych oprawkach, jakieś Rejfany, czy co, nie wiem, czy powinniśmy wymieniać marki, więc może Rejfany.
Po osiemdziesiątce. Możemy tak jak The Simpsons, czyli e, właśnie przekręcać wszystkie nazwy.
Wiesz co, jak już jesteśmy przy markach, to ja taką ciekawostkę wrzucę.
Tak.
Centrum Handlu Zdrowia i Usług Galeria Wieliczka, taki nowy projekt i <laughs> pracownia, pracownia architektoniczna pokazała wizualizację i ściany tejże galerii ozdobiono takimi znanymi markami jak Sara, Reserves, V O S i coś tam jeszcze New Yorker czy New, New Yorker.
A to śmieszne. New Yorker.
<laughs> Więc jest pytanie, czy marki, bo jednak logotypy, w sensie nie logotypy, tylko krój fontu jednak, to jest logotyp, ok, są dosyć podobne do marek prawdziwych, <laughs> więc pytanie, czy marki prawdziwe o tym wiedzą.
Logotyp to jest. Czy, czy wiedzą, że tam będą?
Czy wiedzą, że tam będą, czy już wykupili?
Pytanie. Zaro, Zaro, New Yorkerze, Reserved, L P P Polska. Czy wy wiecie?
Tak, i, i jakiś fitness.
Hugo Bossie. Hugo Bossie. Przypominam, że Hugo Boss to, ta, to ten projektant, który zaprojektował mundury S S.
Tak, więc tak, miejmy już, miejmy już Hitlerum z głowy.
W sensie armii niemieckiej. Miejmy już to z głowy. Uff, dobrze, to już jakby dobrze.
To, to teraz ty o pieskach.
A skoro o innych rzeczach, które były lubiane przez nazistów, czyli psy, zwierzęta. To też jest mit, że Adolf Hitler był wegetarianinem i lubił zwierzęta.
No jak lubił zwierzęta, to nie mógł być wegetarianinem, że tak zażartuję nieudolnie.
A okej, tak, teraz zrozumiałem ten żart, który mówią moi rodzice, że pasztet jest wegański, bo jest sarny, a sarna nie je mięsa.
Teraz.
Pozdrawiam, tato.
Wszystko jasne?
E, tak, więc gdyby, gdyby żył e, Hitler, nie pasztet, to na pewno spodobałoby mu się e, Tinder, Tinder do adopcji zwierząt.
To by, by swaj, swajpował.
Super pomysł, oczywiście tutaj bardzo dobry pomysł, myślę, że fajnie.
Tak, bardzo dobry pomysł.
E, oczywiście wpada ten pomysł w takie same pułapki, w jakie pada, wpada podstawowy Tinder, e, czy te, czyli to, że wybieranie sobie partnera na... Znaczy może inaczej, w sensie Tinder nie ma tej pułapki, bo tam logika jest taka, że nie wybiera się partnera na dłużej, ale tutaj taki apel, że jak chce się adoptować zwierzę, czy jest to pies, czy sarna, czy inny człowiek, czy sarna z krzesłem na głowie, to czy człowiek z liściem na głowie, to dobrze jest poznać tę osobę lepiej, w sensie to zwierzę <laughs> lepiej, niż tylko po zdjęciu i słodkim opisie.
To jednak, czy sarna z krzesłem na głowie? Tak, bo może mieć wredny charakter, albo na zdjęciach taka perspektywa śmieszna, że pies jest dwa razy większy niż na zdjęciach się wydaje. Jest to kazus mojego psa. Na zdjęciach, które nam pokazano, wydawał się być miłym kanapowcem i ja oczywiście go bardzo często sadzam na kanapie, biorę na kolana. <laughs> Niestety mój pies waży dwadzieścia pięć kilo, jest całkiem sporym mieszańcem owczarka niemieckiego z kundlem, więc no tak po prostu z odpowiedniego kąta były zdjęcia, ale kocham jak swojego, więc nie ma najmniejszego problemu.
Tak. Tak.
Natomiast no, nie, nie każdy może, więc tutaj ostrożnie warto by było jakieś tam możliwości zakliknąć i wtedy dopiero swipe'ować, żeby ci podpowiadało słodkie pieski ważące do dwunastu kilogramów i o umaszczeniu białym i czarnym, bo wiadomo, że biała sierść najlepiej wygląda na czarnej skórzanej kanapie.
No wiadomo.
To tak już, żebyśmy mieli też to, ten temat za sobą, na czym wygląda świetnie biała sierść psia.
Nie sądziłem, że tutaj jeszcze nam się pojawi wątek casting couch. W każdym razie, e, idąc dalej, może teraz, jak już chcemy się, po-, może teraz jakby e, takim tutaj łukiem małym, jak już e, znajdziemy sobie tego psa, z którym jednak nie chcemy być, chcemy się go pozbyć, chcemy, chcemy się wyautować z tej relacji, jak to się mówi dzisiaj, to najlepiej zrobić to podziemnym tunelem.
Jezu, nie. Tak. Uciec. Żeby pie...
Uciec, uciec z tej relacji podziemnym tunelem.
Tak, żeby pies został i nie wiedział, co się dzieje, on wtedy będzie czekał.
Jeżeli macie, dokładnie, włączyć mu Tok F M albo e, inny program Polskiego Radia.
Ja swojemu, ja swojemu puszczam radio, żeby mu nie było smutno.
No nie pomogło mu to i dlatego tak często ucieka.
Być może, <laughs> być może kiepski, być może kiepski dobór stacji, więcej muzyki, mniej gadania.
Bo nie jest w stanie znieść Jacka Żakowskiego od rana. Hmm. Może Zandberg po prostu za często wpada.
A to nie wiem.
A tak to opuszczałby mu rato, e, ra, rato, <laughs> la, lato, radio, Złote Przeboje albo inny, albo inny kolor.
Rato z ladiem.
Wszystko byłoby okej.
Kolor, już kolor leci u mnie.
Kolor.
Kolor i złote przeboje zamiennie, w zależności gdzie mi się tam kliknie.
Tak. Także tak, no, Mark Zuckerberg wie, że zaciska się na nim pętla e, cyberbezpieczeństwa.
Podziemny. O, na jego szyi się zaciska.
Nie wiem, czy na szyi, czy na talii. W każdym razie, w każdym razie tutaj e, Business Insider.
O Jezu, muszę to powiedzieć. Na, Natalii, Natalii w Brooklynie? Przepraszam.
Proszę.
<laughs> Zaciska się pętla, tak Mark Zuckerberg odbiera podobno dziennie tyle maili, privów i listów, zarówno z wyrazami miłości, oddania i uwielbienia, jak i hejterskich, creeperskich i stalkerskich, że jego ochrona kosztuje więcej niż ochrona prezesa nawet rocznie. dziesięć milionów dolarów tylko na ochronę Marka Zuckerberga i jakiegoś jeszcze tam jednego C E O. Chociaż chyba dziesięć baniek to tylko on kosztuje i cuda się dzieją z tą ochroną.
Tak, no a to nie to, że dzieją się cuda, to oczywiście e, w też swoim pokoju konferencyjnym ma tunel, jak każdy dobry władca, e, który może uciec do e, pobliskiego kościoła, jak rozumiem.
To znaczy moim zdaniem ten tunel, to są niepotwierdzone plotki, co oczywiście oznacza, że on ma ten tunel. On się znajduje w jakiejś sali konferencyjnej, taka zapadnia. Tam na pewno jest, <laughs> pewnie jest taka zjeżdżalnia i wtedy on zjeżdża i no niestety do garażu.
Jak u pana Burnsa.
Gdyby lepsza była katapulta, która go wyrzuca na dach siedziby Facebooka i tam w, wskakuje do śmigłowca i może się ewakuować.
To dziwne, ale wiem jak się nazywa, wiem jak się nazywa ta procedura jego ucieczki. Leaving Neverland.
<laughs> O Jezu, nie, nie, Jacku, nie, to nie to. Nie będziemy dzisiaj mówić o Leaving Neverland.
Dobrze.
dziesięć milionów dolarów za podziemną zapadnię, znaczy zapadnię, nie podziemną, i tunel, którym może uciec.
Zapadnie do podziemi.
W, w salach konferencyjnych są na przykład szyby kuloodporne.
Tak.
Nie wiem, czy środki bezpieczeństwa nie są większe niż w przypadku Big Jefe, czyli prezydenta Stanów Zjednoczonych, gdzie tam nawet oparcie fotela ma kuloodporne.
On jest Meksykaninem z pochodzenia?
Nie.
Jefe.
A nie, ale chcę budować murek na granicy, więc tak sobie pozwoliłem.
Okej, papi. Widzę, że już w twoim sercu zabudował mur.
Tak.
Papi.
Mur rozdziela.
E, dobrze, a propos rzeczy, które zapadają się pod ziemię, to już może e, na koniec takie bingo. E, The Atlantic e, miał niedawno artykuł o tym, że powstało sto pięć Uberów dla. No jakby jeżeli, wiadomo, wszyscy żyjemy w tym, kto żyje, to żyje, kto chciałby, to chciałby w startupowym świecie.
sto pięć,
No i oczywiście takim skrótem myślowym jest, że to jest coś tam, coś tam, Uber, tak jak Uber dla.
tak jak Uber dla. I okazuje się, że jest już sto pięć, znaczy sto pięć to, to The Atlantic wyliczył i sprawdził, jakim się wiedzie.
No to udało się jakoś sto pięć.
I tam jest bodajże osiem unicornów i, i, i dwadzieścia osiem już zamknięto, pięćdziesiąt trzy sobie jakoś tam działają, nie są ani jakimiś tam bankrutującymi, ani też tymi unicornami. Przepraszam, cztery unicorn, czyli z tam z wartością powyżej miliarda dolarów. I jest, słuchajcie, ja nawet nie wiedziałem, że można wymyślić sto pięć Uberów dla. Oczywiście wiadomo, że niektóre się dublują, ale no, są nawet, nazwijmy to już w skrócie, Uber do wyprowadzania psów.
To akurat jest spoko. Dobra, ale co na przykład byś chciał powiedzieć? Bo tutaj BuzzFeed w dwa tysiące piętnastym roku opublikował e, takie bingo startupowe. Czy twój...
Słuchaj, czy jest Uber, który chodziłby za mnie do pracy?
E, e, jest, to się nazywa e, Uber Work, Uber Work, Work, Shipping, Pizza. Tak, Push for Pizza to się nazywa.
Eee, to nie o takiej pracy myślę.
Nie, przepraszam, to się na, to jest już e, Adult, o, Adult Fun, King B N B, Unbounce, Mixer przez trzy X, żeby nie miał wątpliwości. Ulala. Tak, wszystko jest.
Nie, raczej, raczej myślałem o kimś, kogo mógłbym wyklikać aplikacją, żeby on przyszedł do biura siedzieć, a ja w tym czasie bym pracował z domu, nie?
No to mówiliśmy o tym Uber spotkań zdalnych. No Radku, już jakby nie pamiętasz naszych własnych programów.
Okej. Okay. Pamiętam, ale było ich tak wiele.
Rozumiem. No jest Uber do wszystkiego. E, Uber do e, płynów ustrojowych.
A mam pytanie, bo kiedyś tą funkcję sprawowali taksówkarze, do których się wychodziło na postój i się pytało, czy ma pan pół litra, on zawsze w bagażniku miał, tak, były kiedyś postoje.
Lola. Ludzie. Postój. Nie, nie, nie. Nie, powiem ci, że po roku dwutysięcznym to dzwoniło się do Cierpa i po prostu negocjowało z nim w stanie e, Mocno wskazującym, żeby przywiózł wódę za pięć dych.
Żeby przywiózł pół litra i fajki ze stacji benzynowej, bo już wtedy można było na stacjach benzynowych niektórych albo w nocnych kupić. Rozumiem, że jest też Uber do przywożenia alkoholu.
Jest też Uber do przywożenia alkoholu. Uber do przywożenia alkoholu nazywa się Minibar albo Glassful.
No to...
Znaczy nazywał się w dwa tysiące piętnastym. Trzeba byłoby to zupdate'ować. Nie chce nam się czytać.
No to ja nie mam pytań, ja nie mam więcej potrzeb, jeżeli chodzi o, o Ubera.
Jest też Uber dla elitystów. <laughs> One Fine Stay. Przykład, cokolwiek to znaczy. Elitists.
Okej, dla doktorów.
Doktorów. Heal.
Nie mam pytań. Znaczy nie, przywożą...
Pytanie, jak wyglądałby Tinder dla doktorów? Czy doktor z doktorem, czy doktor z pacjentem? Możesz sobie wybrać chorobę. Pacjenci musieliby się starać o to, żeby mieć ciekawą chorobę.
Żeby się lekarze nim zainteresowali.
Taką, wiesz, i wtedy się zastanawia, czy na przykład wyrobić dzienną normę, czy może coś bardziej do Lanceta na opisanie case study.
Case study myślę byłby ciekawszy, bo tak tylko wyleczyć pacjenta to nie sztuka, nie?
Mm.
Znaczy sztuka, nie sztuka, no podobno Big Pharma trzyma na wszystkim łapę i nie opłaca się leczyć pacjentów, należy ich leczyć non-stop, a nie wyleczać.
Tutaj też mam coś dla ciebie. Uber do bielizny. Me Undies.
I do skarpetek?
Tak, no bielizna i skarpetki są dwie różne rzeczy, jak wiadomo.
Tak. No nie mam pytań, czyli w zasadzie wystarczy zainstalować odpowiednio, prawdopodobnie aplikację i przy pomocy dwóch kliknięć przychodzi albo przyjeżdża gość, który sprząta ci mieszkanie, wymienia bieliznę i, i skarpetki w szufladzie, w szafie.
Tak jest.
Nie wiem, co znaczy elitysta, elitarysta, no nieważne, też pewnie coś ci robi.
Snob. Snob.
Kurde, czad.
U, jest, tak. I The Atlantic zrobiło z...
Nie mam. Tak, zrobił Excela.
<laughs> zrobiło Excela.
Oczywiście temu Excelowi się przyjrzałem.
Tak, rozumiem, że ty nawet listę zakupową sobie piszesz w Excelu.
Yy... Tak. Znaczy albo w Excelu, albo w Keepie. Więc tak, tak to wygląda, że no jest sto pięć tych startupów i one są bardzo, ale to bardzo ciekawe i można sobie, można sobie poszukać, co by się chciało, co by się chciało zrobić.
Gdzie to się klika? To żeby mi się...
Zapomniałeś we wstępie, na wstępie wspomnieć o hashtag trashtag, o takim wyzwaniu pierwszym, które ma sens, w sensie rozumiem, że wylewanie na siebie kubła zimnej wody też miało sens, bo to było wsparcie dla yy, yy, badań nad, tak, nad jakąś chorobą, już nie pamiętam jaką, bo za dużo tego.
Tak. Badania z twardnieniem rozsianym. Twardnieniem rozsianym. Twardnieniem rozsianym.
Okej. Okay.
A L S.
Czyli jest, mamy, mamy nowy challenge, nowy challenge'u, polegający na tym, że się robi w końcu coś takiego widocznego i namacalnego.
A S L. Ups.
Gość poszedł gdzieś na jakąś taką obsyfiałą plażę i sprzątnął ją.
Tak.
I jest zdjęcie przed, zdjęcie po, ładnie wszystkie śmieci w workach, opatrzył to jakimś hashtagiem, wrzucił, a potem nagle wszyscy zaczęli klikać jak porąbani, bo się okazało, że to jest w ogóle ciekawa akcja, że yy, Żeby sprzątać. I ja myślę, że taki hashtag trash, tak na przykład to, co już rozmawialiśmy przed nagraniem, nad Wisłą by się przydał.
Ale żeby go posprzątać z ludzi, czy, bo w tym roku przypominam ci, że nad Wisłą będą lokale ciche i lokale głośne, czyli jak dni w, w małżeństwie.
Nie no, z... jak w związku czy w małżeństwie. Znaczy nie no, z ludzi się nie da, bo po to zrobiliśmy te bulwary <clears throat> i zostawili.
Co, nie da się ludzi wsadzić do worka na śmieci?
No raczej się nie powinno, bo to się później jest... Słuchaj, Wisła, worek, człowiek. No z czym się to kojarzy? No na pewno nie z hashtag trash tag.
E, z porachunkami mafijnymi.
Otóż to właśnie, a czasami nawet jest...
Ale brakuje cementu.
No, to, no coś tam można przywiązać i zrzucić w nurt, pchnąć i, i żeby to spłynęło, to nawet lepiej, żeby to nie było obciążone.
Cementowe buciczki.
<clears throat> Więc myślę, że to byłby fajny pomysł, żeby ludzie zaczęli po sobie sprzątać nad Wisłą, ponieważ jak jeszcze pracowałem w poprzedniej firmie i dojeżdżałem do pracy z Praszki rowerem, to zawsze jak przejeżdżałem pewien taki kawałek dróżki dla rowerów, to patrzyłem, czy ta rozbita butelka już jest sprzątnięta.
Tak jest.
I ja ją za pierwszym razem, bo to zawsze po niedzieli było porozbijane, zatrzymywałem się, zgarniałem nogą na bok ze, z, z dróżki, z chodnika pod murek i później sprawdzałem, kiedy ona zostanie sprzątnięta tak już całkiem, całkiem.
Hmm? Mhm. Mhm. Mhm.
I na przykład ona któregoś razu przetrwała jedenaście dni. Rozbita butelka, więc ja myślę, że taki hashtag trash by się przydał, żeby ludzie po sobie na przykład, nie wiem, już nie mówię, żeby sprzątali, bo tam jest mało śmietników, ale żeby nie tłukli bez sensu.
Mm. No, to a propos e, śmieci, które długo leżą i nikt nie chce ich sprzątnąć, to królowa brytyjska wrzuciła pierwszy post na Instagram.
Jezu, nie możesz mówić o Królowej Brytyjskiej, że to jest śmieć, który leży długo i go nikt nie posprzątał, stary.
Nie powiedziałem. Nie, nie powiedziałem tak.
Ja tak zrozumiałem i połowa naszych widzów to zrozumie.
Nie, to jakby moi, czyli pięć osób.
Połowa, czyli niewa- nieważne ile.
Nie, nie, w ogóle tak nie powiedziałem. E, w każdym to, co sobie wyinsynuowałeś to. W każdym razie, na zakończenie chciałem powiedzieć, że jest oczywiście backlash na Instagram, że ludzie coraz mniej czasu spędzają w sieci, coraz więcej w śmieciach.
Wyinsynuowałem.
Ha, ha, ha. A tutaj królowa brytyjska lat dziewięćdziesiąt dwa już, jak donosi social press kropka p l, wrzuciła, nie wiem dlaczego <laughs> informacje o Instagramie bierzemy z jakiejś strony internetowej, a nie z Instagrama, ale to już jakby to sobie ustalimy potem.
To potem
Wrzuciła swój pierwszy post i oczywiście jest w nim list z dziewiętnastego wieku, jak żeby inaczej. To akurat jej pra, pra, pra dziadek książę Albert wysłał ten list do Charlesa Baby, Babbage'a.
napisał list.
Charles Babbage. Babbage to ten typ, który wymyślił komputer.
Maszynę różnicową Babbage wymyślił.
Mar- Mordko. Pierwszy komputer wymyślił, dokładnie.
O, czat. No tak, maszynę.
No, ale to właściwie nie on, tylko ta, ta kobieta, która...
Dobre. Ada, Ada Lovelace.
Tak, dokładnie ona, więc jakby...
Mhm, tak. Więc oddajmy Bogu i cesarzowi.
Tak jest, co cesarskie. No dobrze, i The Royal Family.
Ale słuchaj, bo nie, nie możemy się, nie możemy się rozstać bez zaspoilowania. Niestety ten film już widzieliśmy, więc spoilowanie nie jest tak zabawne.
To może sobie Endgame zaspoilujemy, bo już Captain Marvel to widzieliśmy obaj.
E, tak.
Endgame?
Ja się bardzo cieszę, że nie musiałem zapłacić za bilet na ten film.
Ja mam kartę Multipass, więc zapłaciłem. Ja nie, okulary też mam yy, no, na, na, na dłużej, więc też nie płaciłem.
Jesteś prawdziwym Januszem kinomaństwa.
Jestem prawdziwym Januszem kinomaństwa. Płacę co miesiąc za abonament, a do kina chodzę raz na kwartał, więc teraz muszę zacząć chodzić częściej, żeby mi się zwracało. Logiczne, nie? Yy, Endgame? Spoiler? Ta, ta, Thanos zginie? Superbohaterowie wrócą?
No nie wiem, jakoś te spoilery nie, chyba nie.
Eee, jakoś nam nie idą.
Coś chyba powinno być, e, książka była lepsza.
Kurde, musimy przestać. <laughs> Komiks był, komiks był lepszy.
Takiego będzie kolejna, będzie kolejna część. E, mam nadzieję, że Spider-Man wróci.
Tak.
No zobaczymy, co mi się stanie. No nawet jestem ciekaw tego wszystkiego.
Spider, Spider-Man musi wrócić.
Nie no, jakby Kapitan Marvel e, w miarę okej, tam wiadomo, bez hejtu, bo tutaj oczywiście wszyscy hejtują, że kobieta i tak dalej. Tutaj jakaś łopata, że to takie girl power.
Wszyscy hejtują.
No jest tam jakiś girl power, e, jak najbardziej, ale no nie wiem, coś wydaje mi się, że już tutaj nie gra tak jak trzeba.
No girl power o tyle, że panowie w tym filmie głównie potykają się o własne nogi, więc no to prawda, że panie, panie są tą silną stroną, a kapitan Marvelowa jest strasznie dopakowana, więc właściwie nie...
Kapitanowa Marvelowa.
Nie wiem, ona mogłaby pstrykać palcami, a nie fruwać w powietrzu na silniku odrzutowym z buta, więc właściwie cała ta akcja pod koniec była taka zbędna i niepotrzebna.
Uuu, to jest... No tak, no dlatego...
Bo mówię, mam wrażenie, że ma takie supermoce, że mogłaby pić kawę i i oni by wszyscy i tak zniknęli.
Pewnie tak będzie z Thanosem, pewnie tak będzie.
Tak, ja myślę, że w końcu ktoś Thanosowi ten wstawi bańki, jak to się mówi.
Postawi bańki?
Wstawi.
Wstawi bańki.
Tak, wstawi bańki.
Nie wiem.
Jakieś warzywo odcinka?
E, ja już ten... E, zrezygnowałem z jedzenia warzyw, zostałem tylko na Pattison.
Już nie chcemy? Patison?
Patterson.
Patison.
Pattison. No dobrze, to w takim razie Janusze Startupów, e, udanego weekendu, kochani moi e, drodzy. I co? Zakładajcie swoje Ubery.
Tak, tylko sprawdźcie na, na BuzzFeedzie, czy już nie ma takiego Ubera. Że
Albo w, albo w linku będzie Excel od The Atlantic, czy jeszcze to istnieje, czy nie.
albo w, <laughs> albo w Excelu. Tak. Tak, no to warto, warto wiedzieć, żeby może niekoniecznie, bo głupio by było robić takiego Ubera jak Uber, co już jest zrobiony, bo to trochę faktycznie bez sensu.
Food delivery. Seed, seed.
Szkoda hajsu i kasy i czasu. Nie będzie dzisiaj nic o Kalinie Jędrusik?
Hmm?
Nic.
Widziałem ją na boku kina Pracha. W sensie jej jakby Mount Rushmore tam jest wy, wybite, więc była tam, była tam z przed Leonem Niemczykiem.
A, dobra, okej. Boże, myślałem, że myślałem, że widziałeś. Do widzenia.